Dobra, tu odciąłem te płatki. I tyros. Kurna. Przekręć się. W dupę kopane. Eby to dobrze zrobić, a się nie narobić. O, coś takiego. Czyli stąd powinienem naciąć po skosie. Czyli do płatka powinienem ciąć. Tak jest. Czyli tu, gdzie mam dziurę. Chyba, kurde, nie wiem, czy ja dobrze myślę. Tu po skosie i tu po prostemu z powrotem. Tak mi się wydaje. Dobra, tnę. Będzie co będzie. Najwyżej będę odmierzał z drugiego. Tu po skosie, a tu po prostemu, żeby się płatek wywinął. Jak tam któryś bekę ciągnie ze mnie, no to bez śmiechów. Nie wiem, czy dobrze robię. Ale chyba dobrze. To będzie tak. Najwyżej jak tego źle utnę, to drugiego będę ciął. A tu jest tak wycięte. I tu się zagina tak. Tylko że ta woda nam tu będzie się wpieprzała. Czyli powinienem sobie najpierw tam przykleić kawałek może jakiejś papy, żeby to wywinąć i dopiero na to położyć to. Dobrze myślę, czy źle myślę? Bo po prostemu nie mogę ciąć, bo przecież zostanie mi dziura. A tak, żeby zrobić taką ładnie, no to tu zawsze będzie brak. Tak, pod spodem musi być kawałek papy, po której to pocieknie. I te wycięcie będzie dobre. Kawałek papy, kawałek gontu. Po prostu. Dawaj tego najmniejszego.
Wszystko do tej rynny mi leci. I teraz tak. Tu wytniemy na prosto. To mi się położy. No ale nie, bo tu dziura będzie. No, muszę pokminić, bo coś odpierniczyłem. Tu wszystko by się zgadzało. O. Nawet jak tamten gont podłożę, ale ta dziura jest i ta woda będzie mi tutaj stała. Tak czy nie tak? No tak. Bo tutaj jest dobrze. Na pewno, bo tu powinno być tak zawinięte. O. Ta woda tędyk ma pociec tu. Ale jak nawet to pójdzie, no to przecież ona pójdzie pod gontem i spłynie. Kurde. Tak, to przykleję najpierw. O. Tym lepiącym się. Tak. Nie, kurna. Nie będę po ciebie biegł. A to utniemy stąd w górę. Mhm. Najpierw na sucho poprzymierzaj, bo przykleić to już będzie kompot po jabłkach. I teraz jak nałożę to, to nadal jest dupa, bo tu jest dziura. Myślenie dobre, bo odprowadzi wodę. Ale tu jest nadal dupa. Nawet jak to wywinę tak. Czyli muszę zrobić tak, żeby tutaj tej dziury nie było. Tej. No jak ja to mam tak zrobić? Niby taka prosta obróbka, a...
<laughs> No nie wiem, jak to zrobić. Jakoś tak. Wodę muszę cały czas odprowadzać na gont. Czyli to mi nie zdaje egzaminu, bo tutaj ta dziura zostaje. Jakbym miał ucięte w tamtą stronę, to bym ten płatek zawinął tam. Otóż to. Tutaj źle zrobiłem. Tutaj źle zrobiłem. Czyli ja to powinienem mieć ucięte do góry. Zaraz zobaczę. Na kawałku innym. Czyli jakbym tu uciął, to powinienem to uciąć w tą stronę. I teraz jak przyłożę tu, to wywinę to tam. O. Chyba coś takiego. I jak dołożę to, no to jest najgorsze miejsce, które muszę jakoś pokonać, ale to będzie to. O. Bo ta woda, która będzie tu, musi spłynąć na to i popłynąć po tym. Tak jest. Czyli to mogłem mieć ucięte na prosto. To wtedy bym miał tutaj ten cały płatek. Czyli robię drugi, tnę go tutaj na prosto. Tu, a z tamtego robię takie wywinięcie. Tak jest. Dobra, już wiem jak. O. Tu mi powstała lekka dziurka, ale ja tą dziurkę zaraz chyba zasłonię tym właściwym. Kombinacja komórka wodna. Tak czy nie tak? Się cały czas mylę. No mylę się, bo tu mi kurwa brakuje obróbki. Tu coś spieprzyłem. Tam to mogło być dłuższe.
Albo ten płatek powinienem uciąć tu dalej, ale to tu go będzie brakowało. Kutwa, no nie mam, nie wiem jak. Ale teraz by było dobrze, bo teraz jakbym tutaj lepiku nawalił, to ta woda tutaj spłynie i tutaj odpłynie. No. Tylko tego za krótko dałem pod spodem. I by było dobrze. I to mi wychodzi tak. I to mi wychodzi tak. Wtedy tam towaru nawalę i chyba nie podcieknie. Dobra, tego muszę uciąć dłuższego. Dobrze, że jest chłodno, bo to mogę oderwać. One się kleją, ale są do oderwania. Bo jakby było ciepło, to już by umarł w butach. O! Tak. Muszę sobie ten duży płatek z całym tym lepiszczem przynieść, a ja gdzieś tam zrzuciłem taki, żebym mógł go ładnie tu wywinąć i tu, żeby jeszcze leżał. I będzie gitara. Chyba że odetnę z tego, bo z tego i tak już nic nie będzie. To wezmę ten płatek. Tu go zostawiam tyle, co tamtej obróbki. I tu go tnę. Czy go tnę tu na prosto? Jak go utnę tu. No tak, to tamten mi jest niepotrzebny. Bo jak to utnę w tą stronę, to mi się ładnie wywinie. No tak. Ale tu będzie brakowało. Kurka wodna. Dobra, tnij tak jak żeś wymyślił wcześniej. O! Teraz będzie tak. Teraz będzie cacy. No. Dobra. Daj tam, kurde. Sowicie. Uszczelniacza. Tutaj to się przyklei, ale tu żeby było w tym narożu.
Pewnie coś przekombinowałem, no ale... I któryś z was napisze, jak to powinno być. No ale przecież ja nie przyjdę tutaj z każdym, nie będę, że tak powiem, przedłużał każdej roboty, żeby się tylko was zapytać, jak to zrobić, bo przecież ja bym ten dom stawiał, kurde, kilkanaście lat. O. Tu jest tak. Tu jest tak. Aż tam towar wyłazi. Tam to jest niepotrzebne w takim układzie, bo to załatwia sprawę, ale niech zostanie. To zgrubienie mi tu absolutnie nie przeszkadza. Tu się ładnie dolepi. I ten właściwy teraz ułożyć. Z tego na razie nie będę zdzierał. Zedrę tylko tu. A mogłem jeszcze tu lepiku nawalić. Mogłem. Niech ta woda ma ciężko, że tak powiem, tu się dostać. O. To idzie tak. Tu idzie tak. Powinno być gitara bas. Chyba. Tak mnie się wydaje, że powinno być dobrze. Komin mam zagruntowany, bo wcześniej go właśnie gruntowałem, żeby to się ładnie wszystko przykleiło do niego.
No, już złapało, to nie ruszysz. Dobra, tu mi jeszcze najdzie płatek, bo tu już się kończy to, więc drugi płatek powinien na to najść, chyba. To jeszcze mi się doszczelni. Tak mi się zdaje. Tym się nie przejmuję, bo to wszystko będzie później pod ociepleniem. Dobra, zaraz zobaczymy, jak następny przymocuję. Czy ja dobrze myślałem? Ten na straty. O, pudło. Ktoś mi tam powiedział, żebym gwoździarkę sobie wypożyczył i gwoździarką powinienem robić, by było szybciej. Ale czy gwoździarką byście poczuli właśnie, że walicie w pustą przestrzeń? Młotkiem ja wiem, że już w dziurę uderzyłem, a gwoździarką? Ponabijalibyście kurczę gwoździe i nawet byście nie wiedzieli, że nie wiem, gdzieś się nie trzyma jakiś płatek. Czy połowa płatków, nie daj Bóg. A tak to ja wiem, że w pustkę trafiłem. Pakuję drugiego. O. I wiem, że się trzyma. Dobra, muszę z tamtej strony teraz pojechać do góry, żeby się spotkać tamtymi płatkami. Elegancko. Elegancko. Nie ma prawa woda podejść. Tak powinienem zrobić z tamtej, a z tamtej nie zaciąłem tego ząbka. No ale jakbym miał <laughs> więcej kominów, to przy trzecim już by było wszystko idealnie. Z zamkniętymi oczami bym robił. A tak? No tak jest jak jest. Tu później chyba przyjdę i wszystko tak z paluszka. Tylko że w rękawiczce gumowej, bo wszystko się z paluszka poleci. Żeby się dokleiło ładnie. Tak, bo nie ma słońca i ten butyl się nie klei. O. Także chyba będę musiał tutaj podsmarować tego uszczelniacza. Mimo wszystko. Trochę komin ufanzolę, no ale...
No ale chyba lepiej mieć szczelnie, a brudny komin niż nieszczelnie, żeby mi tam woda zaciekała. Uuu. Gonty miały schnąć. A one mokną teraz. Najgorzej jak tak popruszy i przestanie. Później się pogoda robi. Zmoczy tą membranę. O. Dobra. Trzeba uciekać, bo nic dobrego z tego chyba nie będzie.